Miasto z Piernika co roku się powiększa. W tym roku dodaliśmy dworzec kolejowy, dodaliśmy wrocławskie zoo, dodaliśmy setki kamienic i budynków. I dla nas Jowita Woszczyńska wykonała kolejne dwie figurki. Jest to dziadek do orzechów i baletnica. Baletnica jest interaktywna, można za pomocą guzika włączyć, żeby ona tańczyła. Makieta jest wykonana z ogromnej ilości lukru w tym roku, bardzo kolorowa. Wystawa jest pachnąca i niesamowita. Historia piernika na Dolnym Śląsku jest już znana od ponad siedmiuset lat. Wrocław pięćset lat temu, we Wrocławiu nastąpił boom piernikarstwa i pomyśleliśmy, że ten piernik nie zawsze służył do jedzenia, ale też on symbolizował różne rzeczy, dawało go się często w prezentach i on też nam jest bardzo wdzięcznym materiałem, żeby stworzyć makietę. Stąd postanowiliśmy, że ta świąteczna makieta kolejkowa będzie wykonana z piernika, z lukru i z czekolady. Miasto z Piernika tworzyło dziesięć osób. Były to osoby z Kolejkowa, ale również spoza Kolejkowa, ze Słodkiej Chatki, Marcin Goetz i Jowita Woszczyńska, która wykonywała figurki. Sam niestety nie lukrowałem żadnej figurki, ale aż bardzo zazdroszczę tym modelarzom, którzy mogli pracować z tym ciastem. Tylko ja bym chyba pewnie więcej zjadł tego ciasta, niż bym tak naprawdę zrobił.
Ponad dwa miesiące, żeby wszystkie pierniki, z których zbudowane jest miasto z piernika, upiec. Ale upieczenie to tylko część tej zabawy, bo to, co nadaje piernikowi charakter i cieszy oczy, to jest oczywiście lukier. Takim elementem z piernika i lukru, który sprawił nam może nie kłopot, ale musieliśmy się jako piernikarze mocno nad tym elementem pochylić, to były zdobienia na budynku ratusza wrocławskiego. No, wszyscy wiemy, jak wygląda ratusz wrocławski, a przynajmniej ci, którzy odrobinkę interesują się architekturą i zwrócili uwagę na to, że ratusz wrocławski jest dość bogato zdobiony.
I musieliśmy mm, pochylić się, musieliśmy troszeczkę czujniej, musieliśmy troszeczkę przemyśleć na początek, a potem delikatnie rozpocząć lukrowanie tej fasady ratusza wrocławskiego, która jest taka dość mocno i bogato zdobiona. I to był element, nad którym musieliśmy spędzić więcej czasu niż nad innymi budowlami w Piernikowym Mieście. Muszę się przyznać, że połowa produkcji, którą stworzyliśmy do Piernikowego Miasta, znikła w naszych brzuchach. Oczywiście, proszę Państwa, proszę mi nie wierzyć, bo gdyby tak było, to nie wyglądałbym jak kij od miotły, tylko byłbym jak beczka z miodem. Oczywiście próbujemy, próbujemy, ponieważ robimy jedzenie, robimy pachnące i aromatyczne ciasto, więc no trudno, żeby nie uszczknąć kawałka, żeby spróbować.
Ja zawsze, jak tworzę figurki dla tutaj Piernikowego Miasta, to staram się do nich podchodzić tak jak do figurek konkursowych, więc poświęcam im wiele, wiele dni, czas na projekt, dobieranie kolorów, wybór technik i później tworzenie samej figurki. Są to prace bardzo dopracowane, szczegółowe, a jednocześnie to są prace, które mi sprawiają wiele radości, bo są to bajkowe figurki i to jest dla mnie przyjemność tworzenie takich figurek. Najtrudniejszą techniką chyba, jaką użyłam tutaj, oprócz oczywiście ręcznego modelowania i malowania ręcznego, było stworzenie tych frędzli, dekoracji pagotów, <laughs> nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ale tych dekoracji rękawków u dziadka do orzechów, bo jest to masa do koronek, którą wyciskałam na folii, zasuszałam i każdy paseczek osobno doklejałam. Coraz więcej osób zwraca się do mnie z prośbą o stworzenie figurki na podstawie zdjęcia.